Cześć ludziki. Tym razem około jedenastej w nocy. Sorry, muszę się przygładzić. Nic nie. A, sterczy, sterczy, dobra. Tym razem nie z mojego lokalnego cmentarza, ulubionego miejsca spacerów nocnych, ale z mojej sypialni. Jest koło jedenastej i jakoś mi się nie chce. Za to mi się chce nagrać wideo e, o, jakby to powiedzieć, na propozycję. Nie wiem, jak mi to wyjdzie, ale dobra. Chodzi o programy. To, co ja nazywam programy. Programy tu, jakie się ma, które sabotują. Nie mówiłabym na temat innych ludzi za bardzo, jedynie może jako refleksję, ale więcej bym powiedziała na temat, jak odbierałam swoje programy, albo jak raczej one walczyły ze mną. Czy program, czy programy, egregory umysłu. Nie wiem, jak to się nazywa fachowo, czy w ezoteryce, czy w jakiejś New Age, czy w psychologii, czy w psychiatrii. Dla mnie te słowa jako określenia fachowe to są nieistotne. Ważne jest, jak to działa. A jak to działało na mnie. Ja miałam bardzo niską samoocenę, bardzo długi czas. Do dzisiaj jeszcze się z tym borykam. Widzę, że czasami chce mi to wskakiwać, ale jestem bardziej świadoma teraz. Natomiast na początku to było dziesięć lat temu, około dziesięć, no dziesięć lat temu przyleciałam do Anglii. A z taką desperacją. Po prostu czułam, że ja byłam na terapii wtedy i w porozumieniu z terapeutką po prostu usłyszałam i też się dowiedziałam, że ja potrzebuję zmiany. Zmiany przede wszystkim miejsca. Ja muszę wybyć z domu, czy raczej spod wpływu rodziny. I to nie chodzi o to, że straszna rodzina i tak dalej. Nie, po prostu ja musiałam sama, żeby zbudować swoje życie. Żeby w ogóle poznać siebie. Pierwsze tygodnie i pierwsze nawet miesiące, jak przyjechałam, przyleciałam do Anglii, to było, to była absolutna panika. Absolutna panika. Po pierwsze, ja byłam tak uzależniona od opinii innych ludzi, od tego, co oni powiedzą, że Ludzie, jacykolwiek znajomi, czy, czy jak, jacyś, których poznałam, um, jak mi mówili, no, znajdziesz w końcu pracę i tak dalej. Moja landlady, czyli kobieta, właścicielka domu, w którym wynajmowałam mieszkanie, spokojnie, dasz radę. Znajdziesz. Ja się chwytałam jak tonący brzytwy takich wypowiedzi ludzi, którzy w ogóle o mnie nic nie wiedzieli i którzy mnie nie znali. Żeby się tym wspomóc, żeby uwierzyć, że ja dam radę. Panikowałam niesamowicie, że ja tu nie znajdę pracy, a nawet jak znajdę, to ją i tak stracę. Że nawet jakieś takie odczucie w sobie, taka wiara, negatywna wiara, że wszyscy inni mogą, wszyscy inni znaleźliby jakąkolwiek robotę, żeby się tu utrzymać i dać radę. Ja nie znajdę. Albo znajdę taki szajs, że po prostu, że mnie wykorzystają w tej pracy, nic mi nie zapłacą i tak dalej, że albo nie wytrzymam, bo będzie tak okropnie, a jak będzie nawet dobra robota, to ja sobie na pewno nie poradzę, po pierwsze, po drugie, a, a na pewno coś schrzanię, spowoduje jakąś katastrofę. Ja naprawdę miałam takie, taką opinię o sobie. Natomiast w tym momencie, jeżeli ktoś też inny powiedziałby negatywny, jakiś taki, ktokolwiek ze znajomych, że nie wiem, czy ty z takim nastawieniem sobie poradzisz, albo no nie wiem za bardzo, czy to dla ciebie. W momencie moja jakakolwiek już podbudowana wiara, jakieś takie budowane, że na podstawie ocen opinii ludzi takich pozytywnych, to było tak w dół, w dół totalnie. Tak jakbym nie miała władzy kompletnie, sprawczości żadnej, nie miała władzy nad swoim życiem, nie miała żadnej mocy. I jak teraz mogę powiedzieć z perspektywy, przez pierwsze tygodnie, przez pierwsze miesiące, a zwłaszcza tygodnie, ja się czułam jak narkomanka na odwyku. Ja nie wiem nawet, co to narkotyki są. W życiu nie brałam nic nawet. A ja się czułam jak narkomanka na odwyku. Ja miałam te same reakcje. To było jak bardzo silne uzależnienie od programu. I program we mnie szalał. Dosłownie. Ja się cała trzęsłam. Ja nie umiałam spać po nocach. Moje oddychanie, jak ja się położyłam do łóżka, to było...
To było takie coś, jak w ataku paniki albo w ataku nie wiem czego. Chodziłam po ścianach, jak na odwyku narkoman, którego odstawili od narkotyku. Ja się cała telepałam, się trzęsłam, ja dostawałam szajby. Ja myślałam, jejku, może, może lepiej, że ja, jak ja sobie coś zrobię, ja się zabiję albo coś, to wtedy będzie święty spokój. Bo ja tego nie zniosę. Taką szajbę dostawał mój mózg, bo mój mózg dosłownie wrzeszczał na mnie. Ty idiotko, co ty tu robisz? Ty sobie nie poradzisz, wracaj do domu. Ale ja nie mam do czego wrócić. Ja tu muszę z desperacją, przecież mi powiedziała moja terapeutka, że ja nie mogę tam wrócić, ja muszę, że ja sobie poradzę. Nie, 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 ty sobie nie poradzisz. Ty nie dasz rady, to wywołasz katastrofę w ogóle, katastrofę. Że nawet jak będzie super robota, super ludzie, to cię wykopią, bo wywołasz katastrofę. I miałam tak, że nawet jak do dupy jakieś propozycje pracy i próbowałam i po prostu nie dawałam rady, że naprawdę były takie kijowe roboty, okropna atmosfera i tak dalej, ciężka, że nawet ludzie inni się zwalniali, ale we mnie było takie, że ci inni, nawet jak się zwolnią, to oni sobie coś poszukają, oni sobie poradzą. Nie ja. Że jakoś ja jestem w środku tak, w samej swojej strukturze do głębi, jakoś popsuta, jakoś nie taka, zdeformowana, że każdy inny jełop, debil, czy tak zwany, przepraszam za oceny, człowiek, czy nawet jakiś psychol, czy ktokolwiek, czy ktoś kompletnie bez kwalifikacji, nazwijcie jak chcecie, poradzi sobie, ale nie ja. Każdy inny sobie poradzi, dlatego że nie jest mną. Naprawdę to było takie przekonanie, takie silne wewnątrz. Ja tego nie umiałam wtedy jeszcze sformułować, ja to widzę teraz po latach, po dziesięciu latach, ja to nazywam po imieniu. Dopiero przez ostatnie lata zaczęłam to widzieć, jak wtedy działałam. I stąd i te odruchy, jak narkomana na odwyku. Dlatego, że to tak działa. To po prostu naprawdę idzie się uzależnić od negatywnego myślenia, od programu domowego. I ktoś nawet powie, że a ja miałam dobrych rodziców, a ja miałam dobrych rodziców i ja się świetnie rozumiałam z matką, z ojcem i tak dalej. Ja nie wiem, skąd ja mam takie problemy, jakieś tu emocjonalne, jakieś depresyjne, czy coś, ja się takich rzeczy boję.
Czy było tak super? Czy się tak dogadywałeś? Może. Natomiast ród to jest coś więcej niż tylko twoi rodzice, rodzeństwo. To jest system naczyń połączonych. Ty nie wiesz, co nosisz po swoich dziadkach, pradziadkach i tak dalej. Może coś, co twoi rodzice nawet nie ponieśli, bo nie dali rady, a ty to przejęłaś, jak gąbka. Zebrałeś, byłeś tym rodowym kubłem na pomyje. Twoja rola taka. Ale nawet wtedy, nawet wtedy jest to po to, żeby transformować. Jest to po to, żeby transformować. To nie jest wyrok. Ale przeświadczenie w tamtym czasie miałam tak silne, że po prostu ja sama w sobie jestem jakaś taka, że nie da rady. Ja się wykończę. Nawet potem, kiedy zaczęłam już jakoś walczyć z tym, jakoś, jakoś dawać sobie radę, obserwować te, obserwować te emocje w sobie, obserwować te, te, te reakcje jak narkomanki i ten wrzeszczący program, który mi mówił, że jestem zwariowana, że wszyscy sobie poradzą, ale nie ja, że muszę wracać do domu. Choćbym tam miała sobie coś zrobić, bo już było bardzo źle ze mną, ale ja sobie z tym nie poradzę, mam wracać do domu. I nawet wtedy w tam zaczęłam w końcu jakoś w taki sobie sposób radzić, jakoś przekształcać, transformować swoje, swoje myślenie, że, <laughs> że w przeciągu po paru tygodniach dopiero z taką, z tak, z taką już, a mam dość. A kurwa, dosyć tego. Jak, jak wiem, że jak wrócę do domu, to i tak nie dam rady, że, że albo mówię sobie, że, że po prostu ja, ja chyba sobie coś zrobię, bo już mam dosyć. No to jak mam sobie i tak zrobić coś, już mam się i tak zabić, to co mi zależy? Przecież nic nie tracę. A nuż widelec się uda. I wtedy zauważyłam, że coś innego działało. Że ten program tu to się cholernie bał, że się uda. I co wtedy? I co wtedy? Potrafi tak atakować. I jest bardzo trudno wyjść z tego, żeby mu nie wierzyć. Po prostu. I to aż szarpie te lepiej w środku. I trzeba to przejść. Trzeba chodzić po ścianach, jak na odwyku w oddziale zamkniętym narkoman, ale wdech po wydechu, sekunda po sekundzie, minuta po minucie, godzina po godzinie, dzień po dniu.
Nawet jak program mówi, nawet jak łeb szaleje, nawet jak jest takie, że ja sobie nie dam rady, że nawet jak ta praca jest do dupy, że wszyscy nawet odchodzą i tak dalej, ale ja odchodzę, bo jestem nie taka. Albo ja nie daję rady, bo jestem nie taka. Nieważne, że ten człowiek jakiś toksyk, taki inny, narcyz, siaki, egoista, e, em, złodziej i tak dalej. On sobie poradzi, bo nie jest mną. Bo to ja jestem ta uszkodzona. W taki sposób windowałam ludzi i w tym momencie cokolwiek powiedzieli do mnie na mój temat, no to była święta Ewangelia. I to się na-, i to trzeba wszystko przejść, to się dopiero potem widzi. I to potem można w ten sposób nazwać. Ale najważniejsze, nie poddawać się na początku. Jak tak wrzeszczy i jak odbiera siłę, sabotuje i mówi, że nie dacie sobie rady. Poddajcie się, wróćcie do tego, co było. Nie, nie, to trzeba przejść. To trzeba przejść przez ten czas odwyku, od narkotyku, od tego programu, bo on działa jak najsilniejszy narkotyk. I te emocje z nim związane, którym program szarpie, to jest jak działanie narkotyku. I organizm się cały szarpie, bo się tego domaga, bo to jest to, co znacie. Całe życie żeście to znali. I nawet jak jest super rodzina, ale coś w was nie tak, to trzeba troszeczkę się oddalić. Trzeba tego dystansu, żeby poobserwować siebie, żeby przejść przez ten okres jak na odwyku. I potem już jest lepiej. To jest ciągle praca. Ja mam do dziś pracę, ja mam do dziś trudne momenty, ale to, jaka jestem teraz, jak widzę, co było wtedy, samoocena, którą udało mi się w miarę zbudować, niezależność pewna od tego, jak mnie ludzie oceniają, jak o mnie mówią, jak do mnie mówią, jakie wyroki mówią, to jest bezcenne. To się wtedy ma swoją siłę, nagle się czuje to, że coś można robić ze swoim życiem. Że to nie tylko inni wszyscy mogą, że to również ja mogę. I z tym pozytywnym akcentem chciałam zostawić wszystkich, którzy są na takim swoim wewnętrznym odwyku od programu. To tak właśnie działa. Świat się dosłownie wali, ale jeżeli myślicie, że nie macie nic do stracenia, No to co tracicie? Co, co tracicie? Już, już w desperacji. No, może się wam uda <laughs> jakimś przypadkiem. Tylko to was może spotkać. Nie ma nic do stracenia, to może coś się uda wreszcie. I zobaczycie swoją sprawczość. No to na, na razie i dobranoc.